Skina z ostatniego filmu z G cztery Skinsa wygrywa. Gratuluję serdecznie, odezwij się na Discordzie na kanale odbierz skina. Dzisiaj do wygrania taka emeczka. Jeśli chcesz ją wygrać, zostaw oczywiście suba z dzwonem, łapę w górę pod filmem, oglądaj film do końca, żeby poznać hasło konkursowe. No i oczywiście jak osobą pełnoletnią jesteś, użyj kodu kroxxi G cztery Skinsie, logujesz się z linku z opisu, bądź klikasz magiczny przycisk kod promocyjny i wpisujesz tutaj oczywiście kodzik kroxxi przez dwa x pięć procent więcej z każdej wpłaty i skrzyneczkę na start za free.
Zapraszam Cię na stronę PirateSwap, gdzie w bardzo prosty sposób możesz kupować, wymieniać i sprzedawać swoje skiny. Na stronie dostępne są również konkursy, gdzie po spełnieniu kilku prostych wymagań masz szansę zdobyć skiny całkowicie za darmo. Możesz również wykonać specjalne zadania, dzięki którym możesz zdobyć darmowy balans na stronie. Z kodem promocyjnym kroxxi otrzymasz aż trzydzieści pięć procent bonusu do doładowania. Link w opisie.
No my mamy oczywiście pięć tysięcy, jest to budżet naprawdę konkretny, więc spróbujemy oczywiście zdobyć coś fajnego z tego budżetu. Ostatnio naprawdę, no, dwa odcinki z rzędu, podobała wam się chyba ta seria z robienia kosy od zera. No, nawet się udało raz. Wczoraj się udało zrobić kosę w ogóle, to jest kosmos, nie? Udało nam się zrobić tą najtańszą, tam za chyba ponad pięć stówek, nie? Więc no naprawdę challenge, ja nie wierzę naprawdę do dzisiaj, że ten challenge się udał, nie? Możemy bitwę na skrzyneczki dla Sigm, bo jesteśmy Sigmą, stary. Ja i ty jesteśmy Sigmami, więc mam nadzieję, że te skrzynki dla Sigm nam oddadzą, tak? Zobaczmy, kolejny bota, skrzynki łącznie za dwa tysiące czterysta. Uuu, jakiś tutaj butterfly widzę do trafienia jest. Auka Kihabara również, ale zobaczmy, jak nam tutaj siądzie. No to jest no, wybór spośród, że tak powiem, gówna i gówna, nie? Jak mam być szczery. No dobra, tutaj też nie fajnie. No jeszcze dwie skrzynki przed nami, no coś, jeden lepszy item jakiś. Jakiś Fire Serpent, naprawdę, z takiego Fire Serpenta bym się cieszył, nie? Ostatnia skrzynia, a ta C Z-ka chyba... Że ile, przepraszam? Powiem wam tak, jest szansa, żeby to był chyba najszybszy odcinek z G cztery Skinsa na kanale, bo chciałem stworzyć jeszcze jedną taką bitwę, ale stwierdziłem, że nie będę moim pokusom, że tak powiem, nie będę dawał im wygrać, tak? Dlatego stworzymy jakąś bitwę taką bardziej zachowawczą, tak trzeba sobie powiedzieć. I spróbujemy rozbić po prostu ten odcinek w czasie, żeby no po prostu widz miał co oglądać, tak? Żeby widz miał co oglądać, a nie, że obejrzy sobie jedną bitwę, jak wujek Roko się zeruje i jakby wiesz, i tyle z kontentu. No ja tu chcę, żeby widz sobie obejrzał troszkę batelkę, nie? A co to było, co to, co to byłyby za batelki? Jakby były dwie batelki na filmie, wiesz, o co chodzi? Jakby, no ja tutaj też potrzebuję dożylnie dawki skrzynek po prostu w ciągu, że tak powiem, dnia i niedobór skrzynek tak trochę źle na mnie wpływa, bym powiedział, wiesz, o co chodzi? A ja próbuję no to jeszcze coś, że tak powiem, jakiegoś skina dostać jeszcze, nie? Fajnie by było, żeby tą bitwę wygrać i faktycznie, no móc jeszcze coś zakręcić.
przy okazji z gracją zakręcić, tak? Dostając ładne skiny oczywiście. Więc tutaj no jest potencjał na jakieś tysiąc trzysta, tysiąc czterysta złotych, coś takiego. Ostatnia skrzynia Hydrotus, zobaczmy, no jest jeszcze Diggle. To jest ładny dygielek i on kosztuje cztery stówy. No i no i ten dygielek chyba nas uratował dosyć mocno. trzy tysiące, ej, udało mi się w końcu wygrać battle. I mamy jeszcze właśnie ten kosę z tego poprzedniego filmu, nie? Ale jak nie widziałeś tego filmu z pięćdziesięciu złotych, czy tam ze stu, chyba z pięćdziesięciu, zrobiłem kosę, no to musisz iść to zobaczyć, stary, bo takie coś rzadko się zdarza, żeby kosę zrobić z takiej małej sumy. Wpisujemy kontrakt, trzy tysiące złotych i zobaczmy, co nam tutaj da. To jest dwa sto, więc sto minus, no klasycznie. No ja się przyzwyczaiłem, że w takich sytuacjach raczej wychodzę na minus. Generalnie na Discordzie, link masz w opisie, gościu, wrzuciłem, co ja wrzuciłem? Wrzuciłem nowy giveaway, więc możesz sobie dołączyć. Totalnie za free na Discordzie, link oczywiście w opisie. Na kanale Ustrzel Skina, wchodzisz sobie, klikasz reakcję i to tyle. I już możesz sobie oczywiście do, do giveawaya dołączyć, a hasło konkursowe, co możesz napisać jako hasło konkursowe? Napisz, czekaj, jakaś pierwsza rzecz, jaka mi do głowy wpadnie. Pora roku była ostatnio, o Monsterka też pytałem, nie wiem, <laughs> ja autentycznie nie wiem. Napisz może, czy masz jakieś zwierzę w domu, jakieś psa, kota czy coś, nie? A ja stworzę bitwę za trzy tysiące osiemset, jakąś tutaj fajną skrzynkę bym zapodał, żeby widz miał tutaj co obejrzeć. Skrzynka Infinite Jungle na przykład, to o, tu jest potencjał na hydrę, to jak najbardziej możemy tu uderzyć. Możemy jeszcze tysiąc czterysta złotych wrzucić. Ja bym uderzył, pff, pamiętam chyba tą skrzynkę, ja bym ją skipnął, tą bym otworzył. trzy tysiące sześćset sześćdziesiąt, dobra. I zróbmy to, bitwa na dwie czy trzy? Na dwie. My mamy problem, stary, z dwiema osobami wygrać. W sensie z jedną <laughs> osobą, w sensie bitwa na dwie osoby, ale że z jedną osobą. Mamy problem wygrać. Tak samo jak mój Newcastle United ma problem wygrać z Fulham. No to jest iks de. No naprawdę kupon płacze. <laughs> Kupon wręcz płacze. Z tysiąc sześćset sześćdziesiąt. Cztery skrzynki. Proszę. Niech ta bitwa mi siądzie i będę ukontentowany. Jest M K. Print stream za kafla. Okej. To jest bardzo dobre zaczęcie, trzeba sobie powiedzieć. Mamy tutaj po M C. No jak wychodzić na zero, znaczy na minus to oboje, nie? Oj ta kosa, oj ta kosa, ta ostatnia skrzynia będzie najważniejsza, stary. Trzymajcie kciuki za mnie, proszę, tysiąc dwieście złotych. No ale to niestety trwa, będzie, że tak powiem, no, wpisana w koszta chyba.